Cześć, witam was bardzo serdecznie w prawdopodobnie już ostatnim odcinku naszej serii. Niestety, ale w końcu trzeba. Udało mi się przywrócić do życia cyklopa mojego. Wyniosłem go stamtąd, aż sobie odznaczę. Przywróciłem go tutaj, jedyne co to zaatakował mnie chyba raz Reaper, ale chyba w dobrym momencie tarczy użyłem. Tak patrzę, że nie mam chyba. No chyba nie mam. Dobra. I co my się zajmujemy w tym odcinku? W tym odcinku zajmujemy się praktycznie dokończaniem naszej rakiety, ale to nie będzie w 100% dokończenia. O Boże. Ponieważ jeszcze trochę przed nami. Mam na razie na dopalacze Neptuna, które już się praktycznie robią. Wow. Niesamowite. Dopalacze. Przypomnę, jeśli seria wam się spodobała, to zostawcie lajka. Niesamowite, ja wrzuciłem dopiero, kiedy to nagrywam, dopiero wrzuciłem szósty odcinek z Subnautiki. Okej. Teraz by to zrobić. Sztaba plastali, 4 siarki, 3 kianity i ogniwa energetyczne 2. To zacznijmy od takich rzeczy, no to sztabę plastali mogę zrobić od razu. Chyba. To jest tylko jedna. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalej mam nos zatkane, no ale cóż, tak bywa. Cyk. Dobra, sztaba plastali robi się. Dobra. Kianit razy 4. Raz, 2, 3, 4. Ogniwa energetyczne. Znaczy jonowe. Te jonowe robi się w inny sposób natomiast. Wejdziemy tutaj i chyba tu. To mamy właśnie, że potrzebujemy baterię jonową i dwie gumy, czy 4 baterie jonowe. Żeby stworzyć jedną baterię jonową, potrzebujemy 4 złota, 4 srebra, 4 jony. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
I w moim prawnsucie, bo jak go <clears throat> Boże! O! Jak go brałem z Cyklopa tamten, to brałem go właśnie go brałem No nie! Brałem go właśnie z prawn suitem. Więc od razu sobie tutaj włożyłem rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie mogę, jestem upośledzony jakiś dzisiaj. Dobra, ale lecimy. Chcę teraz zrobić te baterie jonowe. Później ogniwa jonowe. Raz, dwa, trzy i cztery. I dwie gumy, które mam jak zawsze. Raz i dwa. Chociaż nie wiem, czy krystaliczną siarkę mam. Nie, nie mam krystalicznej siarki, chyba nigdzie nawet tutaj jej nie mam. Tytan. Srebro. Krystaliczna siarka może? Nie mam. Nie mam. Są cztery. Zamienię, ok. Nie mam krystalicznej siarki. No cóż. To musimy się udać znów w nasze Lost River.
Welcome aboard.
Prawdopodobnie. Pusty, pusty, pusty.
Systems online.
Synek grzyb. Ta. Bateria mi się kompletnie cała skończyła. 100% tutaj też. Nie, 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 nie. Ogniwo jonowe. Nie, nie, nie. Dobra. Będzie strasznie krótki odcinek, tak myślę, bo chyba część czasu spędzę na podróży do Lost River. Tak naprawdę. O. Bo to może prawnsuitem tak naprawdę pójść. Mogę wsiąść. Nie chcę wejść w pojemnik, tylko wsiąść. Cóż.
Wiecie co? Czy ja je mogę wsadzić tu? Tak, mogę wsadzić tu. Dobra. Dobra, tyle mi wystarczy. Do wiadomości. Popłynę tam tym Neptunem. Właśnie naszym cyklopem. Bo to jest szybsze niż takie o jeżdżenie. Raczej chodzenie. Więc tak. Tu ogniwo jonowe. Tu ogniwo jonowe. To na 25, na 20%. To na 26. Zobaczmy, ile teraz mamy energii. 90%. Nie wiem, jak wróciłem tutaj, to nie miałem kompletnie energii. Tak, totalnie. Jak to się nazywa? No muszę popłynąć tam z cyklopem, bo jak popłynę tam z Seamothem... Czekaj. Seamoth jest w bazie? Tak, Seamoth jest w bazie. Okej, ale popłynę tam Seamothem. Przepraszam. Jeśli ktoś miał aktualnie słuchawki, to przepraszam. No to biorę po prostu, by później naładować. Wyjdźmy nim. Koza do ku... Możesz? I chamsko zabraknie. Tak. Cyk.
Welcome aboard, Captain.
Welcome aboard, Captain. All systems online. Więc tak, potrzebujemy znaleźć tylko krystaliczną siarkę. Tu odstawię te baterie.
No i lecimy do Seaclighta. Poszukujemy tą krystaliczną siarkę. Zobaczymy. No zawsze to szybciej się podróżuje. Och. Szczerze nie myślałem, że tak bardzo będzie mi się chciało grać w Subnautikę, że aż ją skończę. Dziwo serię z tej gry postaram się, żeby była codziennie, ale nie obiecuję. Jak to wstawię. W sensie nie wiem, czemu to mówię, to jest prawdopodobnie już ostatni odcinek. Bo właśnie w dzisiejszym odcinku zamierzam chyba stąd odlecieć, dlatego ten odcinek będzie długi. Ponad godzina? Wywalone renderowanie godzinne. Jakby nie wiem. Jeszcze Below Zero. Teraz zacznę. I po skończeniu serii z Subnautiki zwykłej będzie Subnautica Below Zero. Gdzie tam jedyne co wiem to jest Seatruck jako główny pojazd. A nie Seamoth. Jeszcze to, że w tym Subnautice Below Zero jesteśmy na Antarktydzie, właśnie na tych czapach lub czapli bardziej lodowej tej planety. No tam sam jakaś występuje, chyba jakoś tak to było. Ale wszystko się zobaczy po zagraniu w grę. No i tak znów sobie wspomnę tako, że jeśli film wam się spodoba, zachęcam do lajka serdecznego. Jest tylko jedna osoba, która mi daje lajki. Albo nie daje lajków. Się nawet moich filmów nie ogląda. Daje lajka i wychodzi. Nie wiem kto to. Bo jakby obejrzał jeden film cały, by mi się to w statystykach pokazało. Mam strasznie małą widownię, a wraz z małą widownią po prostu mi pokazuje tako kto, co i jak. Ile osób obejrzało w 100% film, ile osób obejrzało ile minut. No ale tak wyszło.
Dobra, a my jesteśmy na miejscu, jest minuta 12. Więc o tym mówiłem. Uran mnie nie interesuje. Tylko krystalizowana czaszka? Siarka, o Boże, jaki bit fajny. Dobra, ile tej siarki chcesz? 4 sztuki tak naprawdę. To jest kolejna. Już mam dwie, teraz jeszcze dwie tylko. Mogę stąd lecieć. Moje IQ below zero. <laughs> To jest kurwa nawet śmieszny żart. <sighs> Jakby krystaliczna siarka występuje tutaj na dole. Okej, tu jest następna. No i jeszcze jedna. I mogę stąd spadać. Się zobaczymy tak naprawdę. Jeśli będzie na przykład w następnym parcie, jeśli będzie do zrobienia, też znów krystalizowana siarka, to ja to polecę po prostu szybko zbiorę i przybędę. Co nie jeszcze jedna? No i jest. Au. Gdzie? Tu. Nie możemy stąd spadać. Więc tak naprawdę nie wiem. Szczerze, żeby was nie zanudzać. Po prostu się tam przeteleportuję. Więc widzimy się za sekundę. Dobra. Przypłynąłem do mego Neptuna. No w sumie dobra nazwa na statek Neptun. Oceaniczna planeta, Neptun. No, no, no. Coś się z tym łączy. Coś z tym trybi. Buduj. Jeszcze muza. O, <laughs> już się coś zbugowało.
Nazwa Neptun, czyli pewnie możemy zmienić mu kolor. <laughs> Różowy penetrator. <laughs> Boże. Najgłupsza nazwa, jaką wymyśliłem. Nie licząc nika mojego w lolu. Kto się kurwa nazywa moje małe jajo? Moje małe dżondra. Dobra. Czy coś jeszcze będzie potrzebne do statku? Tak, kokpit. Plastal, szkło emaliowane i chip komputerowy. I to coś, które zrobiłem dla Big Boya. To ja to zdejmę z Big Boya, będę miał już to od razu.
Welcome aboard, Captain.
All systems online. Dobra. Tarcza zdjęta. Czyli tak, znów plastal. Chip komputerowy. To pamiętam, jak się go robi. No, tyle chipów komputerowych robiłem, że już da się zapamiętać niektóre rzeczy. Szkło emaliowane. Chyba mam ząb Starkera.
Welcome aboard, Captain.
A ja nawet szkła nie mam. Miedziany przewód. Wsadziłem złoto? Nie wsadziłem złota. Czyli złoto dalej mam w tym. W Thick Boyu. Nawet nie wiem, czy to jest poprawnie napisane, ale mam to gdzieś. Dobra, robimy chip komputerowy. Szkło emaliowane. Szkło emaliowane robi się jeszcze z zęba Starkera. Chip komputerowy. Dobra. Sztaba plastali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Cyk. Sztaba plastali. Cyk. Ząb Starkera. To on tutaj powinien być, powinno być ich tutaj nawet sporo. Oni cały czas gryzą moje drony. Chociaż ty czekaj, żadnego nie widzę.
Sterownia skanująca. Czyli tu pamiętam, że wejście miałem. Tak, miałem tu wejście. Najgorsze wejście, jakie zrobiłem. To tak, chcę wyłączyć tą lokalizację. A ja litu tu szukałem. Aha, to dlatego mi cały czas prąd spadał. Ale ja chcę tylko ząb Starkera. Jeden dosłownie. No i jest. Dosłownie jeden. W okolicy. A nawet dwa. Co były tam jakieś? Nie. Sobie to jest chyba 17 odcinek? 17 odcinek, ja już tą grę kończę. Wow, 17 odcinków się wyrobić z gierką. Seek fluid and take immediately. A, jak ja kaleczę czasem angielski, naprawdę. Przed nagrywaniem. Czyli tego, przed nagrywaniem, jak to brzmi. Przed w ogóle nagraniem jakiegoś odcinka normalnie się zachowuję. Gadam ze znajomymi te sprawy. Ja próbuję sobie wytłumaczyć w głowie, że hej, przecież tak samo gadasz ze znajomymi. To czemu nie gadasz tak do ekranu? Stres. W skrócie. Stres. Po prostu. Stres mnie dobija. Powiem coś źle, powiem coś nie tak. I jest to nagranie. Dobra. Lecimy. Buduj. Ostatnia chyba część. Lecisz. Dawaj. Już skończony Neptun? Oj tak.
Neptune 1 rocket online.
Mamy to. Kolor jego. Pasek 1. Dopalacze będzie czarny. Pasek drugi, czyli ten będzie niebieski.
Czy to nie wygląda na niebieski? Bo będzie czarny. Big Dildo. Ła. Big Dildo. Wchodzimy. Kończymy gierkę. Ach, Aurora. Po co ty jesteś, skoro mam Big Dildo? Uruchom Uuuu. Już tak powoli jedzie. Siema, siema. Kurde, witam. I co? Wbijamy do statku. Kończymy grę. Mam tu szafki. Zasilacz pomocniczy. Włączony.
Auxiliary power unit online.
System łączności. Włączony.
Communications systems array active.
Systemy hydrauliczne. Włączone.
Pressurizing hydraulics.
Wchodzimy. Uuu, ale rdzeń. Siema, siema. Co to dalej mamy? Funkcje życiowe.
Life support systems online.
Włączone. Główny procesor.
Primary computer systems active.
Włączony. Przygotuj kapsułę czasu.
All systems are go for liftoff.
I kapsuła czasu to możemy tutaj zostawić jakąś rzecz. Na przykład chcę zostawić to <laughs> i zostawię nienaładowane i trochę litu. Obrazek F11 na tym. No to nie wiem, na przykład jep. Obrazek, cyk. Wybierz. Wiadomość. Wbijaj na ty olson hashtag gamer seria z Subnautiki sub. Chyba tak. Nie, poczekaj, ja mam tu spację. Ja mam chyba z małej. Nie wiem, czy dobrze napisałem Subnautiki.
Chyba tak.
Time capsule ready.
Kapsuła czasu gotowa. No to co? Nie ma co przedłużać. 24 minuta. Lecimy. Wychodzimy. Kończymy grę. Ja się zamknę i oglądamy piękną animację.
Ready to launch on your command, Captain. Launch in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time capsule jettisoned.
Tak od razu przypomnę, bo chyba nie dokończyłem kapsuła czasu, to możemy znaleźć my ją własną, naszą, albo inni gracze, jak ja na przykład 3 znalazłem. No, nie powiem, dopalacze niezłe.
Caution, approaching orbital debris field.
Oho. O nie. Nie, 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 nie.
Orbital debris field clear.
Mamy to!
Performing gravity turn maneuver.
Mamy to! Jest i wyspa. Jest i druga wyspa, czyli ja... Czekaj, czekaj, co?
Confirm destination coordinates.
Ła. Brama międzyprzestrzenna.
Nearest interstellar phase gate.
Dobra, uciekamy stąd.
Engaging ion boosters in 3, 2, 1.
What is a wave without the ocean? A beginning without an end. They are different, but they go together. Now you go among the stars, and I fall among the sand. We are different, but we go together.
Dziękuję wielkie, że byliście, że ktokolwiek był ze mną w tej serii Subnautiki. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Tak, będzie seria z Subnautiki Below Zero. Na 100%. A teraz ja się zamykam i wczujcie się w tą piękną muzykę w tle.
Welcome home to Alterra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of 1 trillion credits.
Aha! Jakie mędy! Dziękuję wam serdecznie za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia w następnej serii. Trzymajcie się i cześć!